Ziomki, wpadnijcie na mój sklep, pierwszy link w opisie maciochkapsel kropka p l. Macie tam oryginalne produkty Macioch Team, klasyczne wzory idealne na Mikołajki albo na zbliżające się święta. Eluwina Maciowina, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Oczywiście dzisiaj jesteśmy potężni, tak samo jak wczoraj, tak samo jak przedwczoraj i tak samo jak każdego dnia, czyli po prostu przepotężni. A mówię tak dlatego, bo pan Elvis jest na serwerze i on musi wiedzieć, kto tutaj jest koksem, a kto nim nie jest. Aczkolwiek wolałbym, szczerze mówiąc, żeby go dzisiaj nie było na serwerze, bo będziemy robić coś, co wolałbym, żeby zostało tajemnicą. Jak na pewno wiecie, nie tak dawno temu, bo zaledwie wczoraj udało mi się odkryć sposób na wyjście z bariery. E, oczywiście, słuchajcie, ja do niej płynę, żeby wam to pokazać, bo dzisiaj będziemy robić sobie coś właśnie z tym związanego. Tak, tak, wiem, już każdy, słuchajcie, wie, jak wyjść z bariery, nawet Macioch, i myślałem, że jestem totalnie koksem, że jestem geniuszem. Okazało się, że nie do końca tak jest, ale mimo wszystko udało mi się samemu to rozkminić. Temat jest rzecz jasna prosty, potrzebujemy po prostu łódkę, stawiamy ją po drugiej stronie i możemy się cieszyć wolnością! No nie tak do końca, bo generalnie dostajemy życie. Mi się zbrojka psuje, więc ja się, o, tak wiecie, taktycznie wycofam. I spokojnie, dzisiaj nie będziemy testować kolejnych sposobów na wyjście, ale będziemy, słuchajcie, robić coś związanego ze światem, który jest poza barierą. Będziemy, słuchajcie, robić coś, czego normalnie tutaj w barierze nie moglibyśmy nigdy zrobić. Ale żeby to się stało i żebym wam powiedział, co to jest, muszę oczywiście dopłynąć w odpowiednie miejsce, no bo to nie jest tak, że po prostu gdziekolwiek sobie wyjdziemy. O nie, nie, nie. Musimy sobie pod, podpłynąć w to miejsce, gdzie już mamy łódeczki, aczkolwiek, słuchajcie, nie wydaje mi się, żeby te łódeczki były tutaj e, spowodowane tym, czym ja, słuchajcie, dzisiaj będę się zajmował. A działanie moje będzie mia- miało na celu nic innego, jak po prostu wzmocnienie gangu braci. Braci się nie traci, a jak traci, to nie braci, brat bratu bratem, siostra siostrę siostrą, łódka łódką, blablabla. Dobra, mordy, będę z wami szczery, po prostu wam powiem, co chcę dzisiaj robić, ale żeby to e, wam pokazać, muszę się tutaj wspiąć i nie wiem, czy wy to widzicie, nie wiem, czy wy to widzicie, ale tam na górze jest król lew, to, to nie jest lis, to nie jest lis, to jest, słuchajcie, król lew. Ale nie o króla lwa mi tutaj chodzi, jeżeli, słuchajcie, się domyślacie. A dobrze to dos-, no nie no, bardzo dobrze widać, o co mi dzisiaj chodzi, także to właśnie będziemy sobie dzisiaj ogarniać do bariery. Tak jest, mordy, dzisiaj spróbujemy sprowadzić tutaj świnki. Oczywiście e, tutaj świnek na barierze nie ma, ale jak widzicie, jest naprawdę niedaleko, więc mi się wydaje, że, że jeżeli tepnąłbym się do niej perełką i użył marchewki, za którą oczywiście świnka idzie, to mogłaby ona przejść. Być może, słuchajcie, nie na raz bym to zrobił, ale na dwa, na trzy razy na pewno. Wtedy ją łódką przetransportujemy oczywiście do naszej bazy gangu braci, dlatego właśnie nie chciałem, żeby Elviso był dzisiaj na serwerze. Ale Elviso jest cały czas na serwerze, także w sumie to nic nie zmienia. Dobra, mordy, ja płynę w takim razie po marchew, a wy pamiętajcie o tym, żeby zostawić suba na kanale, bo codziennie są odcinki, więc codziennie gang braci się wzmacnia. Do tego są live'iki niezapowiadane, nie wiecie którego dnia, o której godzinie, więc naprawdę, słuchajcie, warto zostawić suba, żeby po prostu nic nie przegapić, bo wtedy jak walniecie jeszcze dzwona, to na bank nic was nie ominie.
Do tego zapraszam na TikToka i Instagrama, macie tam codzienne relacje od Maciocha na Instagramie, macie codzienne TikToki, więc naprawdę słuchajcie, wbijcie, bo codziennie możecie sobie zobaczyć śmieszny filmik na TikToku, albo na przykład jak Macioch spędza dzień, Doda- dodatkowo dużo fotek, więc naprawdę słuchajcie, bardzo się opłaca. Instagram, TikTok pode mną i w opisie. Oczywiście, jeżeli chcecie wspierać e, gang braci, no bo jeżeli nie chcecie wspierać gangu braci, a na przykład gang lamusów, to wtedy nie wbijajcie, ale jeżeli chcecie pokazać siłę naszego gangu, tych lepszych na serwerze, no to zapraszam Instagram, TikTok i oczywiście subik na YouTubie. Dobra, szybka wbita, tylko że problem jest taki, jak widzicie, cały czas jest tutaj ta kula, ja ją sobie zostawiam na live'ika. Na live'iku, słuchajcie, będziemy ją ogarniać, bo teraz, no jakby na odcinku, to, to słuchajcie, mi się nie chce. A z kolei to jest spoko rzecz na odcinek, na live'ika, bo zaczniemy sobie budować nowy domek, także naprawdę, słuchajcie, naprawdę warto wbić. Teraz tak, mam tutaj jedną marchewę, spoko, a czy ja mam może więcej marchewek? Niestety nie, ale znam miejsce, gdzie jest więcej marchewek. I wcale nie mam na myśli domu Elvisa, w sensie tam na pewno jest więcej marchewek, ale tam nie zamierzam się udawać. No i okej, jak widzicie, tutaj jest zdecydowanie więcej marchewek, więc ja, słuchajcie, ja sobie je zbieram, a wam chciałem przypomnieć o moim sklepie. Oczywiście, słuchajcie, jest w opisie pierwszy link, to jest sklep, którego absolutnie w ogóle nie reklamuję, ale cały czas jak najbardziej produkty są tam dostępne, różne produkty w różnych kolorach. Myślę, że na Mikołajki, które się zbliżają, a tym bardziej na święta, które również są niedługo, jest to, słuchajcie, idealny prezent dla kogoś, czy na przykład dla was, jeżeli chcecie od kogoś dostać, także koniecznie, słuchajcie, zerknijcie chociaż co tam mam dla was, bo są to klasyczne wzory Macioch Team, jedyne oryginalne. A tak w ogóle to zapomniałem powiedzieć, dzisiaj live'ik, słuchajcie, o dwudziestej pierwszej. Oczywiście live'iki są niezapowiadane, ale czasem macie Dzień Dziecka ode mnie i tak jak dzisiaj zapowiadam, słuchajcie, dzisiaj to jest czwartek, o dwudziestej pierwszej zapraszam na live'ika do Maciocha. No i dobra, jesteśmy na miejscu, możemy przychodzić do roboty. Słuchajcie, oczywiście mam pięć ender perełek, bo e, łódką no nie damy rady tego ogarnąć. No wi- wiecie, że łódką się tutaj nie da. Może jakbym wylał wodę, to by się dało, ale w tym momencie tego, słuchajcie, nie mam ogarniętego, więc musimy zrobić nic innego, jak po prostu się perełką tutaj tepnąć do tych świnek i spróbować, słuchajcie, czy to jest realne. Mój plan jest prosty. Tepnąć się tam, troszeczkę ją zanęcić i szybko wrócić tutaj nawet perełką. Myślę, że tam, gdzie jest ta świnia, mogę naprawdę bardzo dużo dostawać obrażeń, ale słuchajcie, no spróbujmy. Robię tak, teraz e, oczywiście biorę to i teraz szybko, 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 nie! Dobra, świnka musi tutaj przyjść, uda nam się, uda nam się, mamy to, mamy to, mamy to za pierwszym razem, za pierwszym razem, Macioch jest koksem. Ej, ale serio, jaram się fest. Oczywiście tutaj proszę wejść do środeczka i słuchajcie, mamy świnię, mamy świnię, zwierzę, które nie występuje tutaj w barierze. Ja je zdobyłem. Kto je zdobył? Elviso? Mm, mm, mm. Agentix? Nie, e, e, e. Macioch Koks je zdobył. Nie no, serio, dobra, słuchajcie, już trzeba się opanować, bo się rzeczywiście, słuchajcie, za bardzo podjarałem, ale prawda jest taka, Że to jest dobre, w sensie no, zdobyłem coś, czego się nie da zdobyć. Macioch Cox. Dzień dobry. Okej, w tym momencie plan jest bardzo prosty. Oczywiście musimy tą świnkę przetransportować do naszej bazy, także biorę marcheweczkę. I teraz tak, jak ja mam to kurczę bele zrobić, skoro nasza baza ma takie wejścia, że już nie ma tych fajnych schodków. Ej, no one były fajne, także wiecie co? Ja pójdę teraz po linę, ja nie, dobra, pa, pani świnko, proszę na razie tutaj poczekać, proszę poczekać tutaj w łódeczce. Ja słuchajcie, od, odkopię te schody, ej, serio. Ja po prostu tutaj się wezmę i zacznę kopać tak, żeby odnaleźć schody. Myślę, że to jest dosyć sensowne. No i dobra, ma, słuchajcie, jesteśmy w tym tunelu, jak widzicie jest całkiem git, w sensie jest na gitarce, tutaj są kurczaki, więc tutaj jest ten tunel, więc teraz trzeba znaleźć odpowiednie miejsce, żeby te świnki schować. Myślę, że to serio powinno być w takim miejscu, żeby naprawdę było giga tajne, yy, czyli na przykład, słuchajcie, tutaj gdybyśmy sobie zrobili pomieszczenie po tej stronie, no to słabo, bo ten stone zawsze, słuchajcie, po prostu będzie cobblestone'em, będzie to, słuchajcie, słaba opcja. Ale jak na przykład sobie kopiemy taki bloczek, no nie taki bloczek, czy taki bloczek, no to oczywiście wypadają nam właśnie te bloczki, więc w tym miejscu myślę, że to ma więcej sensu. Oczywiście nie zrobimy sobie w tym miejscu, bo to akurat jest słabe. Ale takie, słuchajcie, ofensywne świnki tutaj, myślę, że to jest całkiem spoko, tym bardziej, że później bardzo łatwo będzie nam się robiło, słuchajcie, e, przejście jakieś tajne, przejście tutaj, patrzcie, zamiast tego, słuchajcie, e, tych dwóch bloków byśmy zrobili sobie pistony, lepkie pistony i bardzo, bardzo łatwo będzie ukryte to pomieszczenie. Także ja, słuchajcie, teraz się zajmę za to, żeby wykopać tutaj takie oczywiście prowizoryczne, małe pomieszczenie, gdzie dam po prostu troszkę klocków dirta. Ściągniemy tutaj dwie świnki, na razie jedną mamy, fajnie, ale oczywiście potrzebujemy też drugiej, bo jedna to jest nam, słuchajcie, totalnie niepotrzebna. Musimy mieć, słuchajcie, drugą i wtedy będzie zabawa. O kurde bele, tutaj, słuchajcie, jest ten spawner. Tutaj, słuchajcie... Także, no tutaj jest ciężko, w sensie będę oczywiście, jakby mogę tutaj robić, no nie, jakby zombiakom to oczywiście nic nie będzie przeszkadzało, ale generalnie nie spodziewałem się czegoś takiego. Myślę, że możemy, słuchajcie, użyć mchu, w sensie mech jest na, naprawdę na gitarce, także e, tego się nie spodziewałem, raczej zombiakom to nie będzie przeszkadzało, myślę, że świnkom, słuchajcie, też nie, no bo widzicie, o, nagle jest ładny zielony dywan, także nie ma co się tym przejmować, no ale troszeczkę się zaskoczyłem tym. LOL, co tu się stało? Ej, no tak chyba nie powinno być. O, nie no, to, to jest dziwne, w sensie to jest dziwne. Ja nie mam z tym nic wspólnego, jakby co, to słuchajcie, nie jest moja wina. To jest wina Elvisa. To jest zdecydowanie wina Elvisa. Wszystko, co tutaj na serwerze się dzieje złego, nawet z nielegalną krową, to jest, słuchajcie, wina tego jegomościa. Dobra, Macioch wraca, słuchajcie, ze wszystkimi itemami i plan jest przedni. Przede wszystkim, słuchajcie, mam tutaj itemy, więc y, możemy sobie wypełnić to do końca. To jest, słuchajcie, całkiem spoko. Teraz tak, ściany zrobię z drewna, za chwileczkę one będą zrobione z drewna, ale patrzcie, jaki tutaj wymyśliłem genialny patent. Patrzcie, to się kopie w ten sposób, bardzo fajnie. Teraz, słuchajcie, tutaj możemy sobie wcisnąć crafting table'a, w którym z kolei, słuchajcie, y, zrobimy oczywiście, najpierw musimy sobie zrobić deseczki, bo teraz, słuchajcie, oczywiście zrobimy w sobie furteczkę, no bo jaka, jak to może być zagroda dla świnek bez furteczki, dajemy to tutaj i teraz nawet, słuchajcie, jak sobie zablokujemy to w taki sposób, patrzcie, pykson, cykson, tak? Tam są dalej świnki. Ja chcę się do nich przedostać, ale oczywiście nie chcę, żeby uciekły, więc ja sobie robię pykson, cykson i one dalej nie uciekną. Ja robię pykson, cykson, mogę to teraz, słuchajcie, zabudować, jeżeli mi się będzie podobało. Proste, ale genialne. Nie no, ja Macioch, ja zawsze mówiłem, że ty jesteś genialny, serio, serio, no naprawdę, Macioch tutaj, to mnie zaskoczyłeś. Nie no, w sumie to nie zaskoczyłeś, bo ja zawsze wiedziałem, że ty jesteś taki dobry w tego Minecrafta. Ja po prostu zawsze w ciebie wierzyłem. Okej, i teraz zostało mi, słuchajcie, tylko zrobienie dachu. Pomyślałem, że też go sobie zrobimy ze e, mchu, bo to będzie takie fajne. W sensie, nie wiem, słuchajcie, bo, e, na początku miało być z drewna, tutaj miały być jakieś takie fajne rzeczy, które i tak mogę zrobić. E, typu na przykład, patrzcie, o, coś takiego mam na myśli. Fajne rzeczy u Maciocha, e, no to jest jakby coś takiego, no nie? Ale zawsze jest to, słuchajcie, lepsze, więc generalnie myślę, że jest spoko. Oczywiście trzeba to oświetlić, ale zagroda jest gotowa. Czeka teraz na mieszkańców. No i dobrze, teraz jesteśmy gotowi na przyjęcie naprawdę, słuchajcie, ważnej osobistości, bo to naprawdę jest, słuchajcie, jednak bądź co bądź, ale no rzadkość w tej barierze, w sensie, nie wiem, czy rzadkość to jest dobre słowo, to jest, słuchajcie, jedyny taki obiekt, jedyny taki okaz na serwerze, więc naprawdę, słuchajcie, to jest dużo rzadsze od nederytu, nederysrytu, Elviso i tak dalej. Oczywiście, jakby no świnka nie jest aż tak, słuchajcie, pomocna jak nederyt, ale jednak, jeżeli, słuchajcie, chodzi o rzadkość obiektów, rzadkość rzeczy, w cudzysłowie rzeczy, no to świnka nie ma sobie równych. I patrzcie, jak grzecznie za mną idzie, no widać, że mnie lubi, no po prostu jednak kangur i świnia to się zawsze dogadają. I patrzcie, jak tu pięknie, ale ty masz tutaj pięknie. Jesteś taka grzeczna, że nawet dostaniesz tutaj oczywiście marcheweczkę. Oświetlimy ci jeszcze, żeby ci nie było tutaj za, za, za ciemno, bo to rzeczywiście będzie ci bardzo smutno tutaj, ale dobrze, jest elegancko. Jedyne, kogo ci brakuje teraz, oprócz Maciocha, no ale Macioch tutaj jest cały czas, to kolegi albo koleżanki. Kolegi albo koleżanki, tak? Wolisz kolegę? Koleżankę? Kogo wolisz? I teraz patrzcie, co się dzieje. Po prostu sobie, słuchajcie, zamykamy to jak gdyby nigdy nic. I naprawdę wygląda to genialnie, jest to proste. A my, słuchajcie, lecimy po koleżankę, bo okazało się, że ten tutaj to jest boy, to jest boy, to jest gość, to jest po prostu macho, to jest, wiecie, szef. A on potrzebuje po prostu koleżaneczki. Także ja, po, ja mu obiecałem, słuchajcie, ja z nim rozmawiałem teraz prze, poza nagraniem chwilę i on mi mówił coś, coś takiego. A ja mu, ja mu wtedy mówię tak. I, i się dogadaliśmy, on chce koleżankę. No i dobra, teraz naprawdę ciężkie zadanie przed nami. Jak widzicie, tamta świnka jest dużo dalej. Ja mam cztery ender perełki i powiem wam szczerze, mój plan jest taki. Tepnąć się do niej, troszeczkę ją przybliżyć i szybko perełką uciekać, bo oczywiście, słuchajcie, my dostajemy tym większe obrażenia, czym dalej od bariery jesteśmy, czyli naprawdę ja tam mogę, słuchajcie, mieć, nie wiem, dwie, trzy, cztery, pięć sekund życia, także tepam się perełką do niej, przybliżam ją troszeczkę, tepam się szybko tutaj. Później już Powinno to starczyć, tak przynajmniej mi się wydaje. A jeżeli nie starczy, no to spróbuję to powtórzyć, ale teraz naprawdę, słuchajcie, będzie ryzykownie. No dobra, trzeba spróbować, także słuchajcie, ogarniamy to, e, nie, jeszcze <laughs> marcheweczki oczywiście muszę mieć. To powiedzmy, że robię coś takiego, teraz pyk, pyk, teraz, nie, szybko, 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 świnka, nie, nie, dobra, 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 szybko, nie, Maciuch! Nie, ona uciekł, nie! No i mordy, jestem z powrotem dokładnie w tym samym miejscu, jak widzicie, mam dwie perełki, bo oczywiście, no jakby ciężko byłoby się przedostać, ale plan jest taki, tepam się, zbieram itemy, nawet, nawet tylko, słuchajcie, zbroję, nawet tylko zbroję tepam, oczywiście tam jest więcej ender perełek i wracam najszybciej jak się da. Także słuchajcie, drzewo, robię pykson, okej, gitarikson, dobra, słuchajcie, mam tutaj zbroję, nie! Okej, okej, ale zginąłem w takim miejscu, że zbiorę itemy. Eee, łatwo, słuchajcie, mam wszystkie i to znaczy, no nie wiem, czy wszystkie itemy, ale część przynajmniej, o patrzcie, słuchajcie, no nie, no zdecydowana większość jest, są perełki, jest zbrojka, a to jest najważniejsze, bo oczywiście potrzebuję perełek i zbrojki. Dobra, słuchajcie, plan jest taki, że ja tutaj muszę poczekać, aż jakaś świnka po prostu podejdzie, bo no jednak jest ciężko, jednak jest ciężko tam, słuchajcie, dalej są moje itemy, chciałbym je zebrać. Kurczę, no jest świnka. I tamta świnka była mniej więcej podobnie, słuchajcie, czy próbować, nie mam nawet marchewek. Kurczę, musiałbym się tam tepnąć. Ajajaj, no nie pozostaje mi, słuchajcie, chyba nic lepszego do roboty niż po prostu rzeczywiście, słuchajcie, tepnąć się tutaj. Pyk, szybko, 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 słuchajcie, pozbierać itemy takie jak to, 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 szybko pozbierać. Dobra, powinienem przeżyć. Powinienem przeżyć! Macioch, przeżyjesz to! Dobrze, udało się, mamy to. Dobra, mordy, naprawdę długo czekałem, bo jak widzicie, została mi jedna perełka, więc nie miałem po prostu dużo szans i zobaczyłem, że tutaj jest świnka. O nie! Nie, znaczy tam jest, o kurczę, teraz odbiegła, więc wiecie co, ja jakby będę czekał, będę ją obserwował, aż ona tutaj przyjdzie, bo mam jedną perełkę, mam oczywiście, słuchajcie, zbrojkę, mam jedzenie, jest fajnie, ale serio, ona niech podejdzie bliżej, wtedy ja ją po prostu, słuchajcie, spróbuję yy, z- z- złapać, że tak powiem. Kurczę, no nie, jeszcze ten kasztan mnie atakuje. Dobra, słuchajcie, mamy to, mamy to, to jest nasza szansa, to jest nasza szansa. Nie! Nie! Źle rzuciłem! Źle rzuciłem! Źle rzuciłem! Nie! I się pośpieszyłem i widzicie, tak to właśnie jest. I teraz znowu... Ach. Ale mamy ją blisko, patrzcie, wróciłem, wróciłem, a ona na mnie czekała. Dobra, słuchajcie, teraz musi się udać. Robię to Pixon, Cykson, zaprasza Cikson do Maciochikson. Dobra, mamy to. Ja cię, jak dobrze, słuchajcie, z pierwszą poszło tak łatwo, ale to tak łatwo, a z drugą, słuchajcie, ile? Co, dwa razy, słuchajcie, zdedałem, albo trzy, do tego musiałem się dwa razy wracać tam, tam, o, także, także ja zapraszam bardzo serdecznie tutaj, słuchajcie, w międzyczasie, ej, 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 ty, świnia, świnia, dawaj tutaj oczywiście, zapraszam cię serdecznie, nie, nie, no słuchajcie, to, że teraz ona tutaj na mnie czekała, to po prostu było genialne, a w międzyczasie... Słuchajcie, jakby Agentix wbił na serwer, już nie ma Elvisa, jest Agentix, także jak widzicie, oni mają takie warty, oni się po prostu wymieniają, więc dobrze. Elviso nie zobaczył, że mamy e, taki sekret w postaci świnki.
Agentix pewnie też nie zobaczy, bo oczywiście jestem jak ninja, ale naprawdę, jak widzicie, cały czas trzeba uważać. Ale no, jak dobrze, słuchajcie, jak dobrze, bo ta pierwsza była mega łatwa. Mega S. I sami widzicie, a druga, no kurczę ciężary, ale każda duża misja, każda to ciężka, ważna misja musi być wymagająca. Słuchajcie, możecie w ogóle zapytać, Macioch, po co ci ta świnia? W sensie, po co ci te świnie? No i powiem wam szczerze, że rzeczywiście, jeżeli chodzi o itemy, to tak naprawdę nie ma to dużego znaczenia, bo mamy, słuchajcie, jedzonko, no bo świnka daje tylko jedzonko, no nie? Mamy, słuchajcie, krowy, mamy kurczaki, mamy ziemniaki, no nie? Kurczaki, ziemniaki, kurczaki, no wiadomo o co chodzi. Także ta świnka tak naprawdę nie jest nam potrzebna, jeżeli chodzi o jedzonko czy itemy, ale jest nam potrzebna, jeżeli chodzi o pokazanie potęgi gangu braci, bo bądź co bądź, ale wiecie, villagerów na przykład nie było można mieć, a Elviso ma villagerów, no nie? Macioch też już ma villagerów, każdy ma, słuchajcie, już villagerów, nawet tutaj w bazie mamy. A świnki? A świnki? Kto ma świnki? No proszę powiedzieć, kto ma świnki i kto ma malutką świneczkę? Kto jest taką piękną świneczką? Dostaniesz bardzo dużo marcheweczek, bo jesteś piękna. Ej, serio. Kto ma świnki? Tylko najpotężniejszy skład na tym serwerze. Póki co jeszcze nie chwaliłbym się Abrze. Wolałbym, słuchajcie, tutaj um, uzbierać tych świnek dużo więcej, ale prawdą jest, że te świnki nie są trzymane u nas na wyspie, więc jest to, słuchajcie, legalne. Co prawda na pograniczu legalności, ale jednak. A po drugie, to nie, to nie jest zabranie zwierząt z wyspy ze zwierzętami, tak jak, słuchajcie, krowy. To, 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 to nie jest to. Kurczaki na przykład, słuchajcie, nikt nie zabierał kurczaków z wyspy, po prostu jajeczka mieliśmy. A świnki Macioch sprytem ogarnął, tak? Trzeba, słuchajcie, być sprytnym. Macioch był sprytny i jak widzicie, mamy teraz trzy świnki. Oczywiście będzie ich znacznie więcej i będziemy mieli mięsko i expa. Także tak, rodzinkę świnki Peppy, ja na razie się żegnam z wami, bardzo miło było was poznać, ale póki co muszę was zamknąć. Macie oświetlenie, macie trawkę, więc jest wszystko git. Teraz oczywiście to wszystko, słuchajcie, muszę jakoś zabudować, więc tutaj myślę, że kobel może być, to da radę, ale od drugiej strony trzeba dać coś więcej. Nie no, ta krowa, słuchajcie, ta krowa jest straszna, w sensie nie chcę jej załatwiać, nie mam w ogóle <laughs> powodu, żeby to robić, ale co ta krowa tutaj robi? Ktoś mi może to wytłumaczyć? Na Elviso! Elviso! Ja wiem, że tu jesteś ty. Dobra, słuchajcie, także biorę ten mech, y, zabuduję tutaj kilka dosłownie klocków, no i patrzcie, legitnie to wygląda, nic się tu nie działo, nawet... A, myślałem, że posadzę kwiatek, no niestety nie mam. Ziomki, piękne dzięki za oglądanie tego odcinka, pamiętajcie, żeby zostawić suba, bo codziennie są odcinki z tego serwera, więc gang braci codziennie rośnie w siłę, do tego są live'iki niezapowiadane. Akurat dzisiaj będzie o dwudziestej pierwszej live'ik, ale czy jutro będzie, tego już nie wiecie. Także koniecznie zostawcie suba, koniecznie wpadnijcie dzisiaj na live'ika, przypominam, dwudziesta pierwsza zero zero czwartek. Tak samo wpadajcie na Instagrama i TikToka, bo macie codzienne TikToki, codzienne relacje, dużo fotek i wpadajcie na sklep, macie tam, słuchajcie, klasyczne wzory Macioch Team. Jeżeli chcecie pokazać siłę gangu braci, to koniecznie tam wpadnijcie, również jest świąteczny wzór i jest to doskonały prezent na e, Mikołajki zbliżające się albo święta. Naprawdę, słuchajcie, okres jest doskonały do tego, żeby o tym pomyśleć, więc chociaż po prostu zerknijcie, pierwszy link w opisie, jedyny oryginalny Macioch Team. Tymczasem dzięki, do następnego i yo!